Proszę bardzo.
Może ja pierwszy. Kogo by pan widział na prezydenta Polski po zakończeniu kadencji prezydenta Dudy? To pierwsze. Drugie. Po zakończeniu II wojny Niemcy, zachodnia część Niemiec była pod okupacją niemiecką, francuską, amerykańską, brytyjską, francuską. I później przez długie dziesięciolecia był taki utrzymywany status okupacyjny, że Amerykanie okupują Niemcy. Czy to dalej trwa, czy to się już zakończyło?
Nie, to już nie trwa. Obecność wojska amerykańskiego w tej chwili, to wojsko nie ma statusu wojsk okupacyjnych, tak jak miało bezpośrednio po wojnie, bo to się zmieniło dosyć szybko. To się zmieniło dosyć szybko. W 1954 roku Stany Zjednoczone zgodziły się na remilitaryzację Niemiec, to znaczy na pozwolenie Niemcom na posiadanie armii. I w 1955 roku została utworzona Bundeswehra, ale Amerykanie do końca Niemcom nie ufali, w związku z tym Bundeswehrę wmontowali w całości w struktury NATO. I poprzez struktury NATO mają tam wgląd, co ta Bundeswehra robi. Więc ten status okupacyjny po 1990 roku już przestał istnieć. To jest na podstawie umowy dwustronnej, no ale wojsko jest, bazy są i tak dalej, i tak dalej. Zawsze może się coś w związku z tym wydarzyć. Natomiast kogo bym widział na prezydenta Polski? No mój Boże, nie chciałbym państwa agitować tutaj.
Stanisława Michalkiewicza.
Nie, absolutnie. W moim wieku, proszę pana, to trzeba mieć końskie zdrowie, żeby tutaj takie obowiązki pełnić. Nie, to naprawdę. Jeżeli poważnie to potraktujemy, nie dekoracyjnie, no to na prezydencie ciążą bardzo duże obowiązki.
Biden jest starszy.
Co prawda nasza konstytucja jest taka, że właśnie nie wiadomo, co ten prezydent ma robić, bo mamy dwa organy władzy wykonawczej. Ja akurat jak swój projekt konstytucji w 1992 roku opracowałem, to uważałem, że należy wprowadzić w Polsce system prezydencki, który miałby zaletę taką, że nie byłoby tej dwuwładzy, nie wiadomo jak daleko sięgają uprawnienia prezydenta, jak daleko premiera, a po drugie to Prezydent jako organ władzy wykonawczej byłby dosyć autonomiczny wobec Sejmu. Proszę zwrócić uwagę, jaką dziwną sytuacją mamy do czynienia. Otóż prezydent ma bardzo silną legitymację demokratyczną. Ja tam nie jestem ultrasem demokracji, ale to prawda. Jest wybierany w powszechnym głosowaniu. Wszyscy obywatele biorą udział w głosowaniu, znaczy jak ktoś nie chce, to nie, ale wszyscy mają prawo brać udział w głosowaniu na prezydenta, więc ma bardzo silną legitymację demokratyczną, ale władzę ma premier, który nie ma takiej legitymacji, bo to jest jego osoba często jest funkcją takich tam siucht parlamentarnych. Więc on często, na przykład pan Morawiecki jest znakomitym, bo on nawet posłem nie jest. Nigdy się, że tak powiem, nie poddał takiej ocenie ze strony obywateli. A to on ma władzę. Więc system prezydencki to by likwidował. Prezydent jest wybrany, proszę bardzo, i prezydent jest jako organ władzy wykonawczej niezależny od tego, co tam się w Sejmie kotłuje. Bo raz jest wybrany i koniec, do końca kadencji tam w Sejmie mogą się pozabijać, ale to nie wpływa na zakres jego władzy i na skuteczność jego władzy. Jest inne niebezpieczeństwo, że prezydent taki może mu też woda sodowa uderzyć do głowy i może powiedzieć sobie tak, a skoro ja od nich nie zależę, skoro już zostałem wybrany, to niech tam się pozabijają, w ogóle nie będę się z nimi liczył. No to też niedobrze, to też niedobrze. Ale jest bardzo dobre remedium na to. Żeby kto inny miał władzę wykonawczą, a kto inny miał klucz do kasy. Sejm, żeby miał klucz do kasy. I to bardzo dobrze działa. Taką dobrą ilustracją jest pierwsza kadencja prezydenta Clintona. W Stanach Zjednoczonych jest system prezydencki. Prezydent Stanów Zjednoczonych ma ogromną władzę, ale pod jednym warunkiem, że kongres mu da pieniądze. Bo jak mu nie da, to ma taką samą władzę jak my wszyscy. Może groźnie kiwać palcem w bucie. Więc i prezydentowi Clintonowi taki właśnie bąbelki uderzyły do głowy, zaczął wojować z kongresem. Aż 3 dni wojował. Aż 3 dni. Trzeciego dnia się okazało, że nie ma pieniędzy, żeby zapłacić rachunki za prąd w Białym Domu. No i trzeba było wojnę kończyć, bo no to właśnie o to pokazuje, jak to działa. Więc ja Wie pan, to udzielę, żeby tak całkiem nie pozostawić tego pytania pańskiego bez odpowiedzi, to udzielę odpowiedzi takiej, jakiej udzielił kiedyś pewnemu Polakowi grecki premier Venizelos. W 1919 roku już wszyscy się zjechali na konferencję pokojową do Paryża, no ale jeszcze konferencja się nie mogła rozpocząć, bo nie było najważniejszej osoby, prezydenta Wilsona. Nie było prezydenta, wszyscy czekali, aż prezydent Wilson przyjedzie. No i żeby sobie umilić jakoś ten czas oczekiwania, to urządzali przyjęcia, tam się zapraszali jedni drugich nawzajem. No i polskie poselstwo też przyjęcie urządziło, tam zaprosiło wszystkich, między innymi tego greckiego premiera Venizelosa. No i tam jakiś Polak już w dobrym chmielu podszedł do tego Venizelosa i zapytał go, jak Polska powinna postąpić w sprawie ukraińskiej, bo wtedy trwały walki o Lwów z Ukraińcami. Venizelos prawdopodobnie w ogóle nie wiedział, o co chodzi, gdzie ten Lwów leży i tak dalej, jacy Ukraińcy, no, ale nie chciał zostawić swojego rozmówcy bez odpowiedzi, więc podniósł palec to takim gestem mentorskim i powiedział tak: w tej sprawie, jak zresztą w każdej innej, trzeba postępować zgodnie ze swoimi kardynalnymi zasadami. Więc musimy, jeżeli chcemy tutaj się zastanowić nad kandydatem na funkcję prezydenta, no to musimy najpierw postawić sobie pytanie, czego byśmy oczekiwali od tego prezydenta, zwłaszcza no, w takiej sytuacji konstytucyjnej, jaka jest. On musiałby być bardzo zręcznym politykiem, żeby nie dać się wymanewrować premierowi, tylko żeby pewne, no i to musi mieć pewne takie cechy charakteru. A poza tym no, musi mieć taki kręgosłup moralny. Bardzo trudno znaleźć takiego człowieka, <laughs> który by łączył w sobie te dwie zalety. Proszę bardzo.
Wspomniał Pan o Beacie Szydło, że skończyła szkołę liderów. Czy Mateusz Morawiecki też taką szkołę skończył i czy zna Pan jakichś innych polityków, którzy...
Oczywiście, że znam.
A pytanie jeszcze jedno, jeśli chodzi o masakrę w Buczy, czy są jakiekolwiek przesłanki, o których nie mówią w telewizji, które świadczyłyby, że to nie byli Rosjanie?
Proszę pana, no nie wiem, ja bym się chętnie sam dowiedział. Niektórzy zwracają uwagę, że między opuszczeniem Buczy przez Rosjan, która nastąpiło 30 marca, I ogłoszeniem znalezienia tych ofiar zbrodni minęły 3 dni. A mer Buczy po już odejściu Rosjan nic o tej masakrze nie mówił. Dopiero 3 dni później zaczął mówić. A przecież cały czas tam był. Cały czas tam był, więc nie mogło to umknąć jego uwadze. To jest bardzo dziwna rzecz i dlatego uważam, że ta sprawa powinna być wyjaśniona przez Komisję Międzynarodową Czerwonego Krzyża. On no właśnie po to jest. Po to jest, żeby takie sprawy wyjaśniał, niezależnie od stron zaangażowanych w konflikt. Natomiast jeśli chodzi o tych absolwentów Szkoły Liderów, no znam takich polityków, niektórzy już nie żyją, jak na przykład Mieczysław Rakowski. Ale inni żyją, na przykład, no Lech Wałęsa to nie, bo Lech Wałęsa to osobna sprawa. On tam w tej szkole liderów nie był. Natomiast Aleksander Kwaśniewski tak, Kazimierz Marcinkiewicz tak, Donald Tusk tak, Bronisław Komorowski tak. Więc jak widzimy, wszyscy są ze wszystkich opcji politycznych tam przez tę szkołę liderów się przewinęli i to nam wyjaśnia wiele rzeczy. A w każdym razie jak nie wyjaśnia, to przynajmniej rzuca snop światła na różne takie zawiłe okoliczności.